W dobie, kiedy na rynku funkcjonuje bardzo dużo produktów, każdy z nich chciałby być wyróżniony. Etykieta stanowi taki pierwszy bastion pomiędzy klientem a produktem. Oprócz funkcji estetycznej, informacyjnej i identyfikacyjnej, przy doborze odpowiedniej technologii i odpowiedniego konceptu projektu graficznego, uszlachetnienie etykiety może spowodować diametralne podniesienie wartości danego produktu.
Drukarnia MDlabels powstała w dwa tysiące siedemnastym roku. Zajmujemy się od tego czasu produkcją etykiet samoprzylepnych. Dużą część naszych etykiet stanowią etykiety wysoko uszlachetnione dla segmentu premium. W przypadku druku analogowego etykiet samoprzylepnych, yy, problemem dla klientów były duże koszty startowe przy rozpoczęciu każdego projektu, czyli koszty związane z matrycami, przygotowaniem form do druku, form do uszlachetnień. Inwestycja w technologię cyfrową od Konica Minolta umożliwiła realizowanie najbardziej zaawansowanych projektów bez angażowania w koszty naszych klientów. Dzięki temu mogliśmy oferować im etykiety drukowane cyfrowo z cyfrowymi uszlachetnieniami. Pierwsze urządzenie Konica Minolta, maszynę Accurio Label dwieście trzydzieści, zainstalowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a kolejnym krokiem była inwestycja w urządzenie M G I do lakierowania i zdobienia cyfrowego.
Technologia Konica Minolta M G I trzy D Web to przede wszystkim cyfrowe lakierowanie lakierem sensorycznym oraz foliowanie, złocenie, a także brak konieczności stosowania matryc. Wykorzystując odpowiednią technologię, możemy w ten sposób oznaczyć produkt, że może również spełniać funkcję łatwiejszej, em, identyfikacji przez osobę, która na przykład ma wysoką dysfunkcję wzroku. Kolejnym aspektem w przypadku użycia technologii uszlachetniania może być kwestia zabezpieczenia danego produktu. W przypadku określonej technologii możemy w odpowiedni sposób taką etykietę czy opakowanie odpowiednio zabezpieczyć.
Inwestycja w urządzenie Konica Minolta M G I znacząco wpłynęła na zwiększenie ilości naszych klientów oraz sprzedaż naszych produktów. Znaczna część naszych etykiet posiada uszlachetnienia cyfrowe. Szacujemy, że jest to około trzydzieści pięć procent naszej całej produkcji. W ciągu czterech lat naszej współpracy mogliśmy zawsze liczyć na wsparcie Konica Minolta, jeżeli chodzi o instalację maszyn, przeszkolenie personelu oraz ich serwis. Montaż naszych urządzeń, zarówno maszyny Accurio Label, jak i M G I, odbywał się bez żadnych problemów. Pełne wsparcie serwisu, wyszkoleni technicy, co ważne, to są technicy z Polski, którzy są na każdą naszą potrzebę i zawołanie.
Z każdym rokiem, e, przybywa produktów, e, unikatowych, marek, które chcą się przebić przez konkurencję i tego jest coraz więcej. Są to etykiety, produkty naprawdę z różnych, e, dziedzin, czy to farmacja, czy to spożywka, czy to przemysł spirytusowy, e, czy chemia, czy automotive. To pokazuje, że w każdej tak naprawdę branży i w każdym sektorze znajdziemy etykiety premium.
Branża etykiet będzie zmierzała w najbliższym czasie do zmniejszania nakładów i coraz większej personalizacji, a druk cyfrowy jest tutaj kluczowy, aby móc tym wymaganiom rynku sprostać.
Aby dowiedzieć się więcej o rozwiązaniach Konica Minolta, zapraszam do odwiedzenia strony w w w kropka konica minolta kropka p l ukośnik druk przemysłowy.